Polska należy do krajów, które mają najlepszą, najbardziej szeroką i najbardziej troskliwą ustawę o ochronie życia dzieci w okresie prenatalnym. Jednak 12 czerwca w tym roku minister Niedzielski tuż przed swoim odwołaniem czy odejściem powołał zespół, którego celem jest, albo którego zadaniem jest opracowanie wytycznych dla podmiotów leczniczych w zakresie procedur związanych z zakończeniem ciąży. Na konferencji prasowej, na której informował minister Niedzielski, były już minister Niedzielski, powołanie tego zespołu, dodał, że również ten zespół będzie zajmował się opracowaniem przesłanek zdrowia psychicznego, które będą kwalifikowały dany przypadek do zakończenia ciąży. O tym będę rozmawiał dzisiaj z moim gościem, a więc zaczynamy. A ja witam w studiu profesora Bogdana Chazana, ginekologa, położnika, szefa Międzynarodowej Organizacji Stowarzyszeń Lekarzy Katolickich. Witam serdecznie.
To znaczy zastępca szefa Europejskiej Federacji Stowarzyszeń Lekarzy Katolickich. Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Witam, ale jednocześnie jest pan również zaangażowany w inne środowiska, w inne organizacje, które mają na celu obronę życia.
Jestem też członkiem Rady Organizacji Ginekologów Katolickich Mater Care International. Ma ona swoją kwaterę główną w St. John's w Kanadzie. Staramy się pomagać matkom i ich dzieciom w Kenii, w Ugandzie, Rwandzie.
Panie profesorze, pana poglądy, inaczej nie poglądy, pana formacja intelektualna i kompetencje zawodowe są w Polsce znane. Minister Niedzielski powołał zespół, który ma opracować wytyczne do spraw zakończenia ciąży. Czy dostał pan zaproszenie do pracy tego zespołu?
Nie dostałem. Na ostatnim spotkaniu lekarzy katolickich w Zakopanem przygotowaliśmy takie oświadczenie, w którym zwracamy się do pana ministra z pytaniem, z prośbą o uwzględnienie w składzie tego zespołu również lekarzy, którzy opowiadają się za życiem. Każdy lekarz broni życia, ale wydaje mi się, że troszkę z innej perspektywy. Natomiast do tej pory nie otrzymaliśmy odpowiedzi.
Myśmy też zadali pytanie panu ministrowi. Właściwie pytaliśmy, napisaliśmy list do Ministerstwa Zdrowia, do Biura Prasowego, czy w składzie zespołu opracowującego wytyczne do tych procedur zakończenia ciąży w polskich szpitalach zostały uwzględnione również w tym składzie osoby, które perspektywą jest zabieganie o jak najpełniejszą ochronę życia poczętego. I proszę bardzo, 28 sierpnia Nasz kolega Karol Wojteczek dostał taką odpowiedź. Szanowny panie redaktorze, w zarządzeniu ministra zdrowia z dnia 12 czerwca 2023 roku w sprawie powołania zespołu do spraw opracowania wytycznych dla podmiotów leczniczych w zakresie procedur związanych z zakończeniem ciąży, w nawiasie Dziennik Ustaw ministra zdrowia i tego, określony jest skład zespołu. Kropka. Określony jest skład zespołu. Karol dopytuje. Szanowni Państwo, dziękuję uprzejmie za tę informację, ale jeszcze uprzejmiej proszę odpowiedzieć na zadane pytanie. Z wyrazami szacunku Karol Wojteczek. I kolejnego dnia przychodzi odpowiedź z biura prasowego Ministerstwa Zdrowia. Szanowny panie redaktorze, skład i zadania zespołu zostały określone zarządzeniem ministra zdrowia z dnia 12 czerwca w sprawie powołania zespołu do spraw opracowania wytycznych dla podmiotów leczniczych w zakresie procedur związanych z zakończeniem ciąży został powołany. To nawet ja chyba na poziomie takim językowym nie za bardzo jestem w stanie to zdanie rozłożyć. Gdybym na polonistyce czy na lekcji polskiego miał <laughs> za zadanie powiedzieć, co artysta chciał przez to powiedzieć, nie wiedziałbym, co chciał powiedzieć.
Rzeczywiście ta odpowiedź jest właściwie, mija się z pytaniem, jest nie na temat.
Ale jest jeszcze dopisek. Na tę chwilę nie są planowane żadne zmiany w składzie zespołu.
Myśmy zwracali również uwagę na to, że również i tok obrad zespołu, jakieś wnioski wstępne choćby, czy zagadnienia, które mają być przedmiotem prac zespołu, są tajne. Nie wiem, być może dlatego minister zdrowia zdecydował, pani minister zdecydowała, żeby dopiero w listopadzie wypowiedzieć się na ten temat. A więc prawdopodobnie, ponieważ ten temat jest tematem być może trudnym, więc jakieś informacje na ten temat będą dopiero później.
Czyli czekają do wyborów. Panie profesorze, trudnym dla kogo trudnym? Dla mnie nie jest trudno, bo jestem mężczyzną, ojcem, dziadkiem.
Wydaje się, że jest oczywiste, ten zespół będzie pracował nad zagadnieniem postępowania w przypadkach ciężkich powikłań ciąży, które były przypadkiem, które były powodem zgonów matek, dwóch ostatnio, w Nowym Targu, w Pszczynie, ale także dołączono do tematyki obrad zespołu również sprawę, o której pan redaktor mówi, a mianowicie sprawę tak zwanych uwarunkowań psychiatrycznych aborcji.
No to są trudne przypadki, rzeczywiście.
A więc pewnych odczuć, pewnych trudno, wydaje się, trudno do zidentyfikowania, nie jestem psychiatrą, ale tak myślę, pewnych zakłóceń zdrowia psychicznego czy zaburzeń psychologicznych, których występowanie potwierdzone przez lekarza psychiatrę odpowiednim zaświadczeniem ma być powodem zabicia dziecka.
Panie profesorze, no to jest bardzo groźna informacja, tym bardziej, że jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w ciągu ostatnich dziesięcioleci zmieniała się w psychiatrii bardzo mocno Nauka postępuje, ale również do tego, jak psychiatria dzisiaj funkcjonuje, włączane są pewne przesłanki, które inaczej nie można nazwać, tylko ideologiczne. No, powstało takie określenie tak zwanego dystresu. Robert Spitzer w 80. latach to pojęcie podniósł, jakby użył w kontekście homoseksualizmu, że jest homoseksualizm, który może być traktowany jako zaburzenie tylko wtedy, jeśli on sprawia dyskomfort danej osobie. I wtedy można mówić, że homoseksualizm jest zaburzeniem. W innym wypadku nie wolno o tym mówić i do tej pory tak się już przyjęło. Natomiast to pojęcie tego dystresu, tego dyskomfortu, czy takiego dobrostanu, który jest negatywny, zły i poszukując tego dobrostanu, my coraz mniej zwracamy uwagę na cały obraz kliniczny, mówię my, czyli współczesna medycyna, a bardziej skupia się na subiektywnych odczuciach. Ta subiektywizacja odczuć pacjenta staje się dzisiaj pewnym przesłanką, która na przykład umożliwia dokonanie tranzycji płci, tak?
Medycyna zawsze zwraca uwagę na samopoczucie pacjenta, na jego dolegliwości w zakresie somatyki i w zakresie psychiki, ale zgodnie z regułami rozpoznawania chorób w medycynie, których mnie uczono i które są, o ile orientuję się, aktualne, najpierw jest wywiad, potem jest badanie przedmiotowe, potem są badania dodatkowe. Na tej podstawie stawia się rozpoznanie i wdraża odpowiednie postępowanie. Natomiast jeżeli mamy polegać tylko na tym, co pacjent czuje, czy jest szczęśliwy, czy nie, odwołując się choćby do definicji zdrowia według WHO, którym jest nie tylko zdrowiem jest nie tylko brak chorób, ale też i dobrostan psychiczny, powoduje to, że pacjent niejako sam będzie stawiał rozpoznanie, a lekarz będzie, czy będzie musiał, czy będzie zobowiązany do podążania za prośbami, żądaniami pacjenta. Prośby pacjenta, jego samopoczucie, jeszcze raz podkreślam, jest dla lekarza ważne, ale są też i pewne obiektywne sposoby stawiania rozpoznań, zgodne z wiedzą medyczną, z badaniem przedmiotowym, wreszcie ze zdrowym rozsądkiem.
Dlatego to pojęcie tego dystresu i ta właśnie rozmywanie tej i brak obiektywnych kryteriów może spowodować, że na przykład przyjdzie pani i powie, że ona się będzie źle czuła, albo boi się zostać matką, albo boi się porodu i to jest dla niej jest taką traumą, takim strasznym przyczynkiem depresji, że prosi o zgodę na dokonanie aborcji.
Tak.
Ja przepraszam, trywializuję tą rzecz, ale no musimy przewidywać również tego rodzaju sytuacje.
Jeżeli tak zwany distres będzie, czy brak szczęścia, czy złe samopoczucie psychiczne będzie decydowało o rozpoznaniu choroby i o postępowaniu, którego efektem może być też zabicie dziecka, no to sprawy zaczynają przybierać obrót no poważny, bardzo, bardzo, bardzo poważny. Dlatego też ta subiektywizacja, którą się w tej chwili dostrzega w podejściu do medycyny, to postawienie przede wszystkim na odczucia pacjenta, na obecność czy brak tak zwanego dystresu, jest to sposób podejścia, który nie jest właściwy, który może spowodować na przykład, że i powoduje, że również w tej chwili z pewną rezerwą podchodzi się do sprawy profilaktyki antytytoniowej. Że jeżeli człowiek życzy sobie palić papierosy, jeżeli uważa, że to jest okej, to lekarz nie może, czy lekarz, czy pielęgniarka, czy położna nie może wpływać na jego postępowanie, bo to jest jego czy jej punkt widzenia i koniec. Także to nowe podejście także redefiniuje nasze zadania jako lekarzy. Mój szef, świętej pamięci profesor Michał Troszyński, powtarzał niejednokrotnie, że naszym zadaniem jest też bycie nauczycielem prozdrowotnego trybu życia, zachowywania się w taki czy inny sposób, aby uniknąć choroby. Okazuje się, że takie zadanie naszego lekarskiego stanu będzie wkrótce nieaktualne.
Panie profesorze, <laughs> no więc właśnie ta ideologizacja albo to wchodzenie i to subiektywizacja obrazu choroby i skupienie się na odczuciach indywidualnych pacjenta, które przecież mogą być zmienne, no rzeczywiście dla kogoś, kto zajmuje się psychiatrią czy psychologią, na pewno jest ogromnym wyzwaniem. Natomiast wróćmy do prac tego zespołu. Sytuacje, jakie mieliśmy w Pszczynie i w Nowym Targu, no zdarzają się jednak. Czyli rozumiem, że można przy dobrych chęciach założenie, że taki zespół powstaje, uznać, że on no, powinien jednak powstać, że tego rodzaju wytyczne należałoby określić od czasu do czasu, na ileś 100, 1000 czy ileś tam 10 tysięcy przypadków zdarza się jakieś powikłanie, jakiś kłopot taki, z którym no, nie wiadomo co zrobić.
W dyskusjach nad tymi tragicznymi przypadkami, przepraszam, że używam tego rodzaju sformułowania, tragicznymi zgonami matek, usiłowano w sposób dość sztuczny łączyć ich wystąpienie z aktualnym stanem prawa w zakresie aborcji.
Tak? Tak.
Otóż postulowano, nie wiadomo dlaczego, że lekarze czuli się zamrożeni czy zmrożeni prawem dotyczącym aborcji i z tego powodu wstrzymywali się z udzieleniem matce konkretnej medycznej pomocy ratującej życie. I że to nie brak wiedzy, czy niewłaściwe postępowanie, czy niewłaściwe wyposażenie, czy niewłaściwe zaangażowanie lekarzy było powodem nieszczęścia, ale stan prawny dotyczący aborcji. Ten związek, który został tutaj w niektórych kręgach zdefiniowany, eksponowany, jest związkiem sztucznym i nieprawdziwym.
Wyeksponowany, tak, tak.
O ile się orientuję, dochodzenia w sprawie tych tragicznych przypadków wykazały, że niewłaściwe postępowanie medyczne było powodem zgonów. A więc, jak myślę, celem takiego zespołu powinno być, i myślę, że jest, jakby uczulenie lekarzy, czy dostarczenie im pewnych zasad postępowania dotyczących takich i podobnych przypadków, kiedy ratujemy życie matki w sytuacji zagrożenia podczas ciąży. A więc o to chodzi. Mam nadzieję, że ten zespół w tym kierunku pracuje.
No dobrze, i wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że minister Niedzielski na odchodne wrzuca jeszcze, że do zadań tego zespołu, jeszcze raz powtarzam, pewnie słusznych i obiektywnie racjonalnych, wrzuca tą sprawę psychiczną, tak?
Tutaj trudno nie domyślać się, że były pan minister jakby idzie śladem rozumowania środowisk liberalnych, które łączą te tragiczne wydarzenia śmierci matek ze stanem prawnym dotyczącym aborcji, czy ogólnie z aborcją. Dlatego, że moim zdaniem połączenie tutaj sprawy zastanowienia się nad postępowaniem w przypadku ciężkich powikłań podczas ciąży z aborcją ze wskazań psychiatrycznych, przepraszam, nie ze wskazań, ja tu popełniam to błąd, z przesłanek psychiatrycznych, tak nie wolno mówić.
A no właśnie.
Wskazania to jest coś, co
A na czym polega ta różnica? Proszę nam wyjaśnić, panie profesorze.
w medycynie istnieją wskazania. Na przykład, jeżeli ktoś złamie nogę, są wskazania do założenia gipsu. Jeżeli rozpoznajemy zapalenie wyrostka robaczkowego, są wskazania do operacji.
Do operacji chirurgicznej.
Natomiast nie istnieje coś takiego jak wskazania do zabicia dziecka. Można to słowo zastąpić i powinno się zastępować takimi określeniami jak przesłanka czy okoliczności.
No to w takim razie, jeżeli tu w tym takim potocznym języku lekarskim mamy już takie tego rodzaju właśnie nieścisłości, które zmieniają trochę nasze myślenie, no to w ogóle język związany z z aborcją jest pełen tego rodzaju niespodzianek. Na przykład zdrowie reprodukcyjne zostało wprowadzone w Kairze w 1994 roku na konferencji pojawia się ten termin zdrowie reprodukcyjne.
Czy też zdrowie seksualne, do których według nowej klasyfikacji chorób ICD-11 włączono także sprawę transseksualizmu, który przestał być chorobą, ale stał się zaburzeniem istniejącym o tyle, o ile dana osoba czuje jakiś dyskomfort, czy nie jest szczęśliwa.
No właśnie, to jest to, <laughs> mówiliśmy to pojęcie tego dystresu, że jak...
Tak jak mówiliśmy. Ale pan redaktor słusznie zwrócił uwagę na pewne naznaczenie słownictwa. Na przykład ostatnio pojawia się w takim publicznym obiegu zamiast aborcji, sformułowania aborcja eugeniczna, aborcja z przesłanek embriopatologicznych.
Co to znaczy?
Jest to zabieg semantyczny niezbyt trafny moim zdaniem, bo przecież aborcji nie wykonuje się w embrionalnej fazie rozwoju dziecka, ale znacznie później, w 18-19 tygodniu.
To czemu, dlaczego oni używają to?
Mówi się tak w ten sposób, podsuwa się to sformułowanie w ten sposób, aby zasugerować, że aborcja dotyczy embrionu i dalej się mówi o grudce tkanek. To nie jest grudka tkanek.
Czy odhumanizowanie człowieka w fazie prenatalnej.
Tak, tu chodzi o to, żeby w jakiś sposób zmieniać odczucia społeczne dotyczące tego, jak wygląda i co czuje dziecko w momencie aborcji, że podobno nie czuje bólu, że to nie jest jeszcze dziecko, że to jest, tak jak powiedziałem, grupa komórek, że to jest embrion, a więc to są uwarunkowania embriopatologiczne. Powinniśmy bardzo zwracać uwagę na to, aby jednak uważać na takie sformułowanie i nie używać innego sformułowania jak przyszła matka w odniesieniu do kobiety oczekującej dziecka, do kobiety brzemiennej.
Ona już jest matką.
Ona już jest matką, bo ta osoba, która jest w jej macicy, jest jako żywo dzieckiem, a nie przyszłym dzieckiem.
Również bardzo często popełnianym takim błędem dotyczącym właśnie zmiany emocjonalnej języka, to jest zaostrzenie ustawy antyaborcyjnej, tak? Że mamy tutaj coś strasznego, ktoś coś zaostrza, jakąś ten.
Po pierwsze, ustawa, która zezwala na aborcję, nie jest ustawą antyaborcyjną, tylko jest ustawą regulującą zasady dotyczące aborcji. Jest ona tak samo proaborcyjna, jak i antyaborcyjna, raczej proaborcyjna moim zdaniem niż anty.
I ma ochronę w nazwie.
A po drugie, zaostrzenie przepisów dotyczących aborcji w kierunku ograniczenia dostępności aborcji z punktu widzenia dziecka, które ma być zabite, jest jako żywo nie zaostrzenie, ale jakby, przepraszam za wyrażenie, poluzowanie prawa, a nie zaostrzenie.
No tak, to jest, chodzi o uchylenie prawnej ochrony życia.
Tak, to ten punkt widzenia jest różny i te zabiegi są moim zdaniem sztuczne, ale ja sam przed chwilką zacząłem mówić tym językiem.
No, czyli trzeba troskę i precyzja sformułowań jest istotna, bo przecież one Język buduje naszą wyobraźnię moralną, prawda?
Tak, język tworzy pewną otoczkę, pewną jakby atmosferę, także na sali porodowej czy w oddziale patologii ciąży, ale mamy tutaj sukcesy też. Już w medycynie nie mówi się płód. Lekarz, który przychodzi na obchód w oddziale położniczym, nie pyta kobiety, matki, jak pani płód się czuje i czy płód się porusza. To byłoby już bardzo sztuczne. Na szczęście tutaj odzyskaliśmy trochę pola i mówimy o tym kimś dziecko, a nie płód.
No tak. To ale ogromna rola właśnie pana, również środowisk, które bronią życia, które korzystają z ogromnego dorobku i doktora profesora Fijałkowskiego i pani Półtawskiej, tak.
Właśnie tak. Tak, profesor Fijałkowski zwraca uwagę na pewne, on był też przeciwny określeniu ciąża, że ciąża kojarzy się z pewnym ciążeniem, kłopotem, dyskomfortem, no ale tego nie zmienimy.
No tak. Panie profesorze, będziemy się przyglądać sytuacji pracy tego zespołu. Ufamy, że nagłaśnianie i stały monitoring będzie no, też miał dla osób, które pracują w tym zespole, będzie dawał im świadomość, że patrzymy im na ręce.
Mi się wydaje, że członkowie tego zespołu powinni mieć świadomość, że reprezentują w takiej sytuacji nie tylko środowiska liberalne, ale także i tą niemałą część środowiska medycznego, które jest zatroskane stanem opieki nad człowiekiem, który żyje w macicy matki. Również zainteresowane są pracami tego zespołu, jak sądzę, też środowiska rodziców. Wśród rodziców też jest niemały odsetek tych, którzy wyznają wartości chrześcijańskie i ich punkt widzenia, ich potrzeby także nie powinny być pomijane.
No, poza tym istnieje coś, co jest obiektywną sprawą, już pomijając wartości chrześcijańskie czy liberalne, istnieje no, coś takiego jak prawo naturalne, jak coś, co jest
Prawo naturalne i zdrowy rozsądek.
i zdrowy rozsądek. Panie profesorze, jeszcze jest jeden temat. Otóż w ubiegłym roku był pan uczestnikiem pewnej konferencji w Watykanie. Konferencja w Watykanie gromadziła specjalistów z całego świata, w tym opowiadał pan, że spotkał pan amerykańskich uczonych, amerykańskich lekarzy, którzy informowali was, Polaków, uczestników tej konferencji o pewnej groźnej sytuacji, która dzieje się w Stanach.
Tak, to była konferencja, kongres właściwie FIEM, to znaczy Światowej Federacji Stowarzyszeń Lekarzy Katolickich w Rzymie. To było jesienią ubiegłego roku. I rzeczywiście były tam dwa lub nawet więcej bardzo ciekawych wykładów na temat tak zwanej dysforii płciowej, czyli Inaczej mówiąc o sytuacji transseksualizmu, kiedy osoba, najczęściej młoda, czasami także dziecko, nie czuje się dobrze w danej płci, będąc przypisana do danej płci i chciałaby tę płeć zmienić. Wydaje się, że ta sytuacja i to, co się dzieje w tej chwili, także w Polsce, a więc masowe, wręcz epidemia operacji
Czy zgłoszeń takich, tak?
usuwania piersi przez dziewczęta, czy branie hormonów płciowych, które niszczą zdrowie. Te operacje także w sposób nieodwracalny niszczą zdrowie na całe życie, pozbawiają możliwości rodzenia, są przyczyną różnego rodzaju powikłań i chorób. Same operacje, jest 30% ciężkich powikłań podczas tych operacji. Byliśmy tam na tych wykładach i doszliśmy do wniosku w składzie polskiej delegacji, że warto byłoby wobec rozprzestrzeniania się tej epidemii społecznej, bardzo groźnej wśród młodych Polaków, także i młodych Polek, żeby jednak tę wiedzę, którą tam pozyskaliśmy, przekazać tutaj polskim lekarzom, także i rodzicom, ale także i młodym ludziom.
I środowiskom akademickim, i politykom, którzy formułują prawo, którzy...
Także.
Czy...
Bo o tym się nie mówi w Polsce. Nie przypominam sobie, żeby taka konferencja była w Polsce. Zwróciliśmy się w związku z tym po powrocie z Rzymu do potencjalnych sponsorów, uzyskaliśmy finansowanie i zwróciliśmy się do jego magnificencji rektora Uniwersytetu kardynała Stefana Wyszyńskiego z propozycją zorganizowania tam konferencji, naukowej konferencji na ten temat. Zaproponowaliśmy sprowadzenie, niejako zaproszenie właśnie tych profesorów z Ameryki, także i innych ekspertów.
Zaproszenie. Żeby się podzielili tą wiedzą, tak?
Tak właśnie. Przy pierwszej rozmowie spotkaliśmy się z aprobatą i ze zgodą na zorganizowanie takiej konferencji, ale tydzień potem otrzymałem telefon od wicerektora, od pani prorektor, że niestety te ustalenia nie są już aktualne, że UKSW, Uczelnia Katolicka, nie może patronować tej konferencji, że ta konferencja nie może być zorganizowana na terenie uczelni ze względu na brak wykładowców, na brak specjalistów w tym zakresie. Myśmy proponowali sprowadzenie specjalistów. Uczelnia nie ponosiłaby żadnych kosztów z tym związanych. Muszę powiedzieć, że ta odmowa zaskoczyła nas bardzo mocno. A szkoda, bo jesienią tego roku odbędzie się, tak jak słyszałem, kongres Towarzystwa Seksuologicznego Polskiego, gdzie mają zapaść pewne wiążące, pewne decyzje dotyczące nomenklatury, rozpoznań, diagnoz, które będą nieodwracalne. Wydawało się nam, że sprawą niezmiernie ważną, niezmiernie pilną jest obudzenie naszego społeczeństwa. Miejmy nadzieję, że ktoś ten temat podniesie także w przyszłości.
Czy ta przesłanka, przepraszam, czy ta odmowa ze względu na to, że brak kadry, no, czy jest jakoś racjonalna? Przecież no właśnie po to wyście chcieli z Ameryki sprowadzić tych ekspertów, tak? W Polsce jest.
No nie, trudno mi powiedzieć, jakie były motywy tego postępowania. Wydaje się, że uniwersytet nie straciłby wizerunkowo na tej konferencji, a przede wszystkim interes społeczny tutaj, tak, interes społeczny za tym stoi.
Mamy palący problem społeczny.
Trzeba mieć nadzieję, że ktoś ten temat podchwyci, być może uniwersytet zmieni zdanie.
Dobrze, a panie profesorze, dobrze, a czy nie, no to dobrze, ale przecież są być może inne miejsca. Tu mówimy wprost do opinii publicznej, tak? Informujemy, że jest możliwość zorganizowania takiej konferencji, że być może znalazłyby się środki na zaproszenie. Przecież ci koledzy amerykańscy pewnie gdyby no, teraz dostali w tym nowym terminie, pewnie też rozważyliby taki przyjazd.
Co więcej, panie redaktorze, uzyskaliśmy poparcie prezydenta FIANG, czyli Światowej Federacji Stowarzyszeń Lekarzy Katolickich. Takie poparcie, moralne poparcie tej dużej organizacji ważnej, opiniotwórczej byłoby bardzo ważne dla nas, byłoby bardzo ważne dla organizatorów konferencji.
To zadam, panie profesorze, zadam zatem pytanie. Gdyby się znalazło prestiżowe miejsce, które ma no, status akademicki, czy możliwe byłoby jeszcze raz ponowne podejście do tej pięknej inicjatywy?
No, trudno mi powiedzieć w tej chwili, trudno mi obiecywać, panie redaktorze, bo ten zespół inicjatywny, ten zespół, który miał ten pomysł i już byliśmy dosyć zaawansowani w przygotowaniach, z ustaleniem programu konferencji, ten zespół uległ <laughs> jakiejś takiej dezintegracji w sensie psychicznym, w sensie emocjonalnym.
No tak, no jeżeli ktoś dostaje kosza, czarną polewkę, no to no tak.
Było to bardzo dla nas przykre.
To jeszcze na koniec, panie profesorze, króciusieńko. Dlaczego tak ważne było, żeby zdążyć przed kongresem seksuologicznym? Co ten kongres seksuologiczny opracowuje?
Nie mam wiedzy na ten temat dokładnej, ale pośrednio wiem, że ten kongres może na polski grunt przeszczepić te wszystkie w cudzysłowie zdobycze tego nowego podejścia subiektywnego, to znaczy nowych kryteriów diagnostycznych, nowego podejścia lekarzy, psychiatrów, psychologów, także psychologów, seksuologów do ważnych problemów dotyczących zaburzeń identyfikacji płciowej i pokrewnych. Przecież mamy do czynienia w tej chwili z zagrożeniem choćby dla Dla prawidłowego podejścia do problemu pedofilii czy innych tak zwanych nieprawidłowości, jak kiedyś się mówiło, odchyleń, zaburzeń seksualnych.
Zaburzeń czy chorób.
W tej chwili mówi się, w tej chwili nawet w rozmowie, w takim podejściu potocznym staramy się unikać tych sformułowań, które mogą być przedmiotem jakichś interwencji prawnych.
No tak, bo to jest ta z jednej strony polityczna poprawność, z drugiej strony podejrzenie o transfobię, homofobię i tak dalej.
Tak.
A to wszystko zaczęło się wtedy, kiedy ten Robert Spitzer depatologizował te zaburzenia, właśnie wprowadzając to pojęcie dystresu.
Ci koledzy, profesorowie amerykańscy na tych swoich wykładach w Rzymie podkreślali na początku i na końcu swoich prezentacji, że to, co powiedzą, nie jest punktem widzenia instytucji, w których pracują, ale ich własny.
Też musieli się zabezpieczyć. Panie profesorze, no inaczej. Liczymy na to, że tą konferencję tak czy inaczej uda się zrealizować. Liczymy na to, że też będziemy obserwowali, co będzie działo się na kongresie seksuologicznym w Polsce, właśnie pod kątem tych groźnych i niepokojących zmian. A ja już teraz zapraszam pana do obejrzenia wkrótce na naszym kanale afirmacja.tv obszernego wywiadu, jaki przeprowadziłem z osobą transseksualną, która poddała się tranzycji, nie zmianie płci, bo czy płeć można zmienić?
No tak.
<laughs>
No, tak, no płci nie można zmienić, ale jest nowa definicja płci, panie redaktorze.
A no właśnie. A no właśnie, odczuwana i przypisana, tak?
I przypisana, także już nie ma płci biologicznej.
Ja się śmieję, natomiast ta rozmowa z tą osobą jest naprawdę bardzo, bardzo smutna. Pokazuje dramat osoby i już teraz zapraszam Państwa i zapraszam też Pana Profesora do śledzenia naszego kanału, bo wkrótce opublikujemy obszerną moją rozmowę z tą osobą, która dogłębnie opisuje cały mechanizm, jak do tego doszło, jak uległa tej ideologicznej, a nie medycznej czy psychiatrycznej, psychicznej sytuacji.
I ma teraz żal, że nie została w porę ostrzeżona.
Bo nikt jej o tym nie powiedział. Nikt jej o tym nie powiedział. Także jeszcze raz dziękuję serdecznie za wizytę w studio, licząc na to, że uda się zorganizować konferencję.
Bardzo dziękuję.
Ja Państwa też dziękuję za Pana energię i aktywność i takie, no, mimo wszystko optymizm i nadzieję, jaką <laughs> Pan wnosi tutaj do naszej...
Tak? No to cieszę się, no bo trzeba jednak, jak mówił mój profesor Michał Troszyński, za Asnykiem trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, prawda?
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję. Kłaniam się.